Hejka, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj myślę, można sobie zrobić małą przerwę od dueli i sobie zagram jakieś losowe mapy. Na pierwszy rzut będziemy mieli Geodetective World i zobaczmy, jak sobie w tym poradzę. Okej, Kenya's Best 4G Plus Network. No co, no Kenia. Zresztą jak tutaj nam billboard podpowiedział, to będzie Kenia. Nie ma palm, więc chyba Mombasa odpada. Coś między Nairobi, Kisumu, może Nakuru? Okej, byliśmy jeszcze bardziej na zachód. Tutaj ciekawie to wygląda. Rue du Rhône. Rhône to nie była jakaś miejscowość? Genewa. Zaraz, Genewa jest tutaj. Ale francuskie blachy są, więc nie wiem, czy to jest koniecznie Genewa, chociaż to jest blisko na borderze z Francją, więc może? Więc może, no jest flaga szwajcarska, więc to chyba raczej można zaufać, że jesteśmy w Genewie. I teraz weź wymyśl człowieku dobrą lokalizację. Tutaj jest jakiś diabelski młyn. Ale mi się wydaje, że chyba zaraz ten jest most tutaj. Tutaj jest Rhône i tam też było Rhône napisane. Rue du Rhône, czyli jesteśmy na tej... Czy jest ulica Rhône? No tutaj jest rzeka, widzę. Rue du Rhône. Jakbyśmy mogli być tutaj może? Albo tu? Mi się wydaje, że mogę to mieć. A, okej, byliśmy po drugiej stronie. O tak, no to w sumie by wyjaśniało. No, prawie 5K pierwsze. A to wygląda... To wygląda jak Indie, tak szczerze mówiąc. Chociaż tutaj jest czerwona blacha, to może i w Butanie jesteśmy. No, chyba z taką architekturą to chyba prędzej Butan widzę, jak tak teraz sobie pomyślę.
Butan, ale czy to jest stolica? Nie wiem, czy to jest pinpointable, może można byłoby znaleźć. Aha, zrobiłam randomowo 5K, okej. Może być. O, a to jest te w Grecji. To na górze Olimp był? Ten? Nie, to chyba nie na Olimpie. Nie, to chyba w środku Aten było. Tak, no. O jajku, tylko jak to się nazywało? O, Akropolis, to chyba musi być to. No, właśnie. Dobra, kolejne 5K na naszym koncie. Czemu tutaj jest flaga Niemiec? Flaga Niemiec, Nigerii, chyba Unii Europejskiej. Albo to może nie Unia Europejska. Fajne blachy. Brazil. Nie wiem już, co tutaj się dzieje. Chociaż jak w sumie patrzę na tą kostkę, to ona wygląda jak zakry, więc może tutaj strzał w Brazylię nie jest taki zły. Chyba że mylę kontynent teraz. Okej, to była Boliwia. Nawet nie wiedziałam. A to zapewne nieoficjalne zdjęcia muszą być. No tak. Przecież to całość było nieoficjalne zdjęcia. Dobra, spróbuję się jeszcze raz. Może uda mi się pobić swój wynik. O, to już chyba prędzej wygląda jak Indie. Ale i w Indiach są chyba żółte blachy, więc odpada. Americade Taxi Stand. Chociaż może i rzeczywiście to są Indie. Imeri? Chyba hindi wszystko jest napisane, więc... A, Jaipur, okej. Tak myślałam, żeby dać w Jaipur, ale sobie myślę, może nie. Okej, Denmark. Okolariet. Zapewne też jakaś miejscowość albo dzielnica. O, tutaj jest jakiś Oxball, ale nie tego szukamy. Okej, czyli to chyba była dzielnica. A, tutaj jest Okolariat napisane. Jakieś muzeum chyba. Wow. Flagi Rumunii. Ciekawe, gdzie jesteśmy.
Ładnie tutaj. Czyli co, byśmy byli w stolicy, w Bukareszcie gdzieś? O, jednak nie. Byliśmy w Aradzie. Okej. Understandable. Motorcycle mobs parking only. To wygląda jak coś pod Nowym Jorkiem. Nie wiem, co się tu dzieje. Dobra, tamten Nowy Jork. A, okej. Jakaś losowa miejscowość w Ameryce. No tak. W Stanach chciałam powiedzieć, nie w Ameryce. No ale do Ameryki należy. A to co ja? Holandia? Czy Niemcy? Bo jest flaga. Ostseja. Aha, to jest to chyba jezioro tam na granicy ze Szwajcarią. To jest Ostseje? Nie, to jest Oberseje. Ale Ostseje też mi się wydaje, że widziałam. Ostseje. No bo to jest może to po prostu. Może Bałtyckie morze. <laughs> Dobra, zobaczmy z ciekawości. Okej, czyli chyba rzeczywiście chodziło o Bałtyk. Albo może i nie Bałtyk. No chociaż tutaj jest Morze Bałtyckie, więc... Okej, no tutaj troszeczkę gorzej poszło, ale udało się wszystkie kraje trafić przynajmniej. Teraz wrócimy sobie do naszej ojczyzny i sobie zagramy każdy znak z nazwą miasta w Polsce. To jest dosyć łatwa mapa, pod warunkiem, że się zna miejscowości w Polsce. Okej, na pierwszy początek trafiamy Końskowolę. No tutaj będzie trochę shit show, bo nie znam tego. Końskowola. Nie wiem, jak to brzmi. Okej, Końskowola jest w Lubelskim, dobra. Sulechów Krężoły. Też nie mam pojęcia, gdzie to jest. Łochów. Łochów było gdzieś chyba tutaj, mi się wydaje. To chyba w Mazowieckim gdzieś musi być. Bo przejeżdżałam przez stację Łochów z Białegostoku, jak jechałam. I właśnie kojarzę, że było gdzieś po drodze.
Chyba że to z tej strony Łochów jest. Nie, tutaj był ten. Żyrardów. No Łochów jest gdzieś mniej więcej w tych terenach. No właśnie. Łochów tutaj był, a ja go nie widziałam. <laughs> Przeworsk, Gwizdaj. Okej, mamy znak na Lublin 835 i A4. Ósemki w Lubelskim są? 835, czyli to musi być jeszcze nisko. 838, 839, 835 jest. Ale A4? Tutaj 74 krajowa. 77. Kurczę, ale się ciągnie to 835. Przeworsk, właśnie, Przeworsk. Tutaj jest Przeworsk, dobra. I tutaj mieliśmy Gwizdaj. Dobra, Gwizdaj jest tutaj. I tutaj jest rondo. Więc musimy być gdzieś tu. Kąt siedzi? Siedzi tutaj. Okej, jest pierwszy 5K. I Kargowa, nie mam pojęcia, gdzie jest. Nie wiem, coś tutaj? Okej, ale mam wyczutkę. W sumie nawet tak nie najgorzej poszło, ale te R1 trochę przestrzelone zostało. Dobra, więc teraz trochę potryharduję i będę próbować pobić rekord na 25K, także zobaczycie teraz zapewne najlepszą rundę, jaką udało mi się zrobić. Najlepszą grę, jaką udało mi się zrobić. Oświęcim. Jezu, gdzie ja zoomuję? Oświęcim jest tutaj. Tutaj jest wiadukt, więc musimy torów szukać w ten sposób. Coś takiego? No chyba coś takiego będzie, dobra. 2 metry w ogóle, Wałbrzych. Wałbrzych jest tutaj. Tutaj mamy jakiś... Holender wie co. Boguszów Gorce. Okej, Boguszów Gorce jest tutaj.
Tutaj jest coś krętego i to strasznie krętego. Byśmy byli tutaj? Tak. Józefów nad Wisłą. Józefów nad Wisłą to szukamy przy Wiśle. Tutaj jest Józefów nad Wisłą. Byśmy byli jakby tu? Czy te budynki w jakikolwiek sposób tu pasują? 99B, okej. Nawet dobry numer znalazłam. Ciechocinek. Tutaj jest Ciechanów, Ciechocinek. W Podlaskim jest chyba Ciechanów. To znaczy się Ciechocinek. Nie ma numeru kierunkowego. Błagam, dajcie mi numer kierunkowy. Zaraz, Ciechocinek. Takie znane miasto i zapomniałam, gdzie leży. Nie no, no to nie jest w Podlaskim. Nie, nie, nie. Ciechanów, Ciechocinek. Nie potrafię sobie przypomnieć, gdzie był Ciechocinek. Jest, dobra. Jestem uratowana. Nowy Ciechocinek. Tutaj jest jakaś stacja paliw. Ale przejazd kolejowy jest obok? Czy to są tory? Nie wiem, choć się domyślam. No dobra, jest 5K. I Szczekociny. O boś, nie wiem, gdzie są Szczekociny. Błagam, żeby to udało mi się znaleźć, bo kurczę, najwięcej czasu to ja na szukaniu tracę. W zasadzie jak chciałam powiedzieć swój wynik, no to właśnie wypadałoby znać te wszystkie miejscowości, gdzie leżą na mapie, albo tak mniej więcej. Albo jakieś, żeby info było. Szczekociny.
Znowu na dużym zoomie szukam szczekociny. No, to brzmi jak nic. Są szczekociny, jejku. Ja chyba miałam więcej farta tutaj. Dobra, mamy Orlen przy sobie, więc... Dobra, to musi być to. Dobrze. 3 minuty 50 sekund. No, udało mi się czas pobić o chyba jakoś minutę, bo wcześniej miałam tam chyba 4:40. Albo może coś takiego, nie wiem. Ale jak widzicie, Country Sticka 213 nabiłam, także sporo prób robiłam, żeby te drugie 25K zrobić. Jakby co, to linki do challenge macie w opisie i polecam się sprawdzić na tych dwóch mapach. <laughs> Także dzięki za dzisiaj i do jutra!